Pięć największych miast w Polsce na literkę A. I o, to nie będzie wcale proste. W głowie pierwsze co, to od razu mam Annopol i nie wiem, czy on się tutaj znajdzie. Nie znajduje się nawet na piątym miejscu. To jestem w szoku. Literka A jest dość ciężka, ale na pewno Augustów, bo to tam chyba gdzieś w województwie podlaskim, jak dobrze pamiętam. Augustów jest na pierwszym miejscu, okej. Ale teraz, jakie jest jeszcze na literkę A? Andrychów jest też takie miasto bodajże. Tak, Andrychów na trzecim miejscu. Kurde, jestem mega w szoku, że nie ma tego Annopolu. Ja byłem wręcz pewny, że będzie. Na pewno jest jeszcze Aleksandrów Kujawski i on też nie jest aż takim małym miastem. Tak jest, na czwartym miejscu. Dobra, Aleksandrów Kujawski jest. Wydaje mi się, że jeszcze kiedyś był jakiś Aleksandrów, ale to już mogę się teraz mylić. A czy ty wiesz, widzu, czego brakuje? Pisz w komentarzu. I subskrybuj, bo codziennie geograficzny content. Aleksandrów Łódzki jeszcze i Alwernia.